Za chwilę rozpocznie się konkurs języka angielskiego, w którym tak się okazało, że sama biorę udział. I zobaczymy, jak to wyjdzie.
Corocznie organizujemy w naszej szkole szkolny konkurs języka angielskiego, aby zachęcić młodzież do właściwie codziennej pracy nad językiem.
Myślę, że jest to taki poziom dobry intermediate, czyli poziom mniej więcej maturalny, z tym, że zajęcia, zadania, które są na tym konkursie, są zupełnie inne niż na maturze. Myślę, że trudniejsze, ale ciekawsze.
Sprawdzałyśmy tutaj głównie zagadnienia z gramatyki. Chciałyśmy pokazać różne inne techniki sprawdzania gramatyki, czyli na przykład tłumaczenia, parafrazowanie. Wydawnictwo Oxford o Pearson sponsoruje nasz konkurs. Myślę, że będą słowniki, może jakieś książki do języka.
Są też chyba długopisy.
Czytanie wzbogaca język i słownictwo, i gramatykę, i pamięć.
To był fajny konkurs, nawet sympatyczny. <laughs> Nie było tam takich większych błędów, ale jednak to nie jest konkurs dla takich, którzy po prostu chcą po prostu, nie znają się na angielskim, chcą po prostu przyjść na przykład, żeby stracić godzinę, bo to jednak trzeba coś wiedzieć, żeby napisać na takim konkursie.
Będzie jeden. Znaczy jeden, jak ja gadam. A nie było za dobrze. Będziesz chciał brać udział w przyszłych konkursach języka angielskiego?
Oj tak, brałem udział już w bardzo, bardzo wielu konkursach i nie zamierzam przestać.